Pani Ewelina Maruszak, dzisiaj mieszkanka Rud, przekonuje pani, że z niczego można zrobić coś. Tutaj akurat w formie zabawy. Na stolikach widzimy różne przyrządy, którymi tutaj mogą dzieci między innymi się pobawić. Co dokładnie tutaj jest?
Dzień dobry, tak jak najbardziej. Przygotowaliśmy tutaj z koleżanką atrakcję dla dzieci z produktów teoretycznie przeznaczonych do wyrzucenia. A więc mamy tutaj przede wszystkim, króluje u nas papier w różnej formie, od kubeczków po kartony. I do tego różne atrakcje, które umożliwiają dzieci taki rozwój, że tak powiem, zarówno pod względem takim plastycznym, jak i zręcznościowym.
No widzę tutaj jakieś szpatułki, widzę karton, który najpewniej trafiłby na śmietnik, widzę też kubki po napojach, które wykorzystujemy właśnie po to, żeby się napić, ale tutaj do czegoś innego służą.
Tak, z kubeczków akurat w tej sytuacji przygotowaliśmy tutaj dla dzieci atrakcję w postaci łowienia rybek, czyli właściwie ze zwykłego kawałka patyka zrobiliśmy wędkę i dzieci mogą sobie usprawnić, że tak powiem, zabawę układania kubeczków jeden na drugim w postaci łowienia rybek.
Mhm.
Także dowolność kubeczków w wykorzystaniu do zabawy jest naprawdę ogromna i zależy tylko od naszej fantazji.
Która gra najbardziej panią cieszy?
Oj, myślę, że właśnie to łowienie tutaj się cieszy bardzo, bardzo dużą popularnością i też jeżyk, którego, powiem szczerze, przygotowywałam dzisiaj także zapraszam do zabawy.
Dziękuję. Z nami pani Ania Baszczok, szefowa Koła Gospodyń Wiejskich w Rudach. Jak wiemy, gospodynie w Rudach angażują się dosyć długo, ale tak formalnie od roku. Co panie dzisiaj tutaj przygotowały na ekotargu?
Dzisiaj mamy przygotowane ciasta, własne wypieki, domowe wypieki. Mamy przygotowany bigos, mafiny bananowe i ciasto pomarańczowe. To są takie ciasta nie nadziewane niczym. Oprócz tego mamy jeszcze jabłuszka, świeżo zbierane dzisiaj z drzewa.
Właśnie kogo jak kogo, ale gospodyń do tej ekologii nie trzeba przekonywać, bo panie wiedzą, gdzie te produkty najlepsze można znaleźć, w ogródku między innymi.
Dokładnie, dokładnie.
Mhm. Jak długo przygotowania trwały, żeby się tu wystawić?
Powiem panu od czwartku.
Aha.
Tak intensywnie od czwartku. Dzisiaj rano też jeszcze ostatnie ciasta pieczone, jabłuszka dzisiaj rano zbierane, więc
Trochę już minęło od rozpoczęcia tego wydarzenia. Coś szczególnie na waszym stoisku cieszy się popularnością?
tak, sernik z brzoskwiniami.
Dziękuję. Pan dyrektor komunalki w Kuźni Raciborskiej, dzisiaj w Rudach, bo Rudy też podlegają pod komunalkę w Kuźni Raciborskiej. Trochę korzystacie z tego wydarzenia, umożliwiacie mieszkańcom złożenia wniosku o parking, czy też zachęcacie do skorzystania z nowego PSZOK-u, ale też wsparliście to wydarzenie, nie?
Dzień dobry, witam wszystkich mieszkańców Rud i nie tylko. Tak, przede wszystkim wsparliśmy to wydarzenie pomocą techniczną, pomocą przetransportowania namiotów, podłączeniem prądu, Także w tym zakresie wsparliśmy tutaj tą imprezę. Natomiast jesteśmy też jako Zakład Gospodarki Komunalnej Mieszkaniowej w Kuźni Raciborskiej dzisiaj. Pomagamy, udostępniamy mieszkańcom przeprowadzenie procesu odbioru karty oraz zarejestrowania samochodów celem korzystania z bezpłatnego parkingu w Rudach.
No, PSZOK właśnie już działa od kilkunastu dni. Nie wszyscy mają te karty. Tutaj dzisiaj mogą przyjść, porozmawiać z samym dyrektorem, żeby wyrobić tę kartę, dostać ją.
Tak, dokładnie tak. Umożliwiamy dzisiaj mieszkańcom odbiór kart dostępowych na PSZOK tutaj na miejscu. Procedura jest prosta, nieskomplikowana i szybka. Wydajemy od ręki karty na miejscu po złożeniu deklaracji.
Panie dyrektorze, jakie zainteresowanie?
No powiem panu, że duże, bo już mamy kilkadziesiąt kart wydanych tutaj na miejscu dzisiaj.
Czy to jakieś wskazanie, że komunalka z Kuźni musi wyjść bardziej do ludzi na takie wydarzenia? Pana przemyślenia jakieś?
Była okazja wyjść, jakby przyspieszyć proces wydawania karty po to, żeby mieszkańcy mogli bezproblemowo przyjeżdżać do nas, oddawać odpady. Przy okazji jest też możliwość wytłumaczenia na bieżąco, jak działa system szlabanowy, system wjazdowy. Mieszkańcy chętnie słuchają, także działamy.
Dziękuję.
Również.
EkoPiknik w Rudach i liczne stoiska. Jakby się pani mogła przedstawić?
Nazywam się Aneta Filar i prowadzę sklep zielarski Bliżej Zdrowia w Rudach Raciborskich.
No właśnie, jest pani mieszkanką Rud i dzisiaj tutaj w Rudach może pani pokazać to, co dobre. Z czym pani tutaj tak, co tutaj można nabyć?
Przede wszystkim zioła i naturalne preparaty lecznicze. Polecam karczocha, sok z karczocha, sok z pokrzywy. Dla ku naszej zdrowotności, oczyszczania organizmu, cholesterol, wysoki cukier. Wszyscy się borykajmy z takimi problemami. Także polecam.
Ta świadomość ludzi wzrasta, coraz więcej puka do pani sklepu?
Tak, widzę to i ludzie zaczynają dbać o siebie i odchodzą od tych chemicznych, syntetycznych preparatów leczniczych, ale nieobojętnych dla naszego zdrowia. Na jedno leczy, na drugie szkodzi, a zioła są tak dobre, że nie działają wybiórczo, pomagają całemu organizmowi.
Mhm. Takie wydarzenia chyba są pomocne w promowaniu też nie tylko lokalnego biznesu, ale tej takiej kroku ku zdrowotności.
Jak najbardziej. Bardzo dziękuję za zaproszenie tutaj na EkoPiknik. Oczywiście, że tak, propagowanie zdrowia i tych naturalnych sposobów leczenia jak najbardziej potrzebne jest w dzisiejszych czasach, kiedy pędzimy i tak, jak najbardziej.
Okej, dziękuję.